Oryginalne światła do jazdy dziennej marki N S S C, model pięćset dwadzieścia trzy przeznaczony do szerokich zderzaków. Wysoka estetyka produktu nawiązująca do oryginalnych D R L. W pełni homologowany, diody high power, wbudowany E M C emulator niwelujący zakłócenia, produkt wodoszczelny, wbudowane zabezpieczenia chroniące przed niewłaściwym podłączeniem, metalowy tył odprowadzający ciepło, funkcja radiatora, automatyczny włącznik.